No to mamy piątek, szanowni drodzy Państwo. Dzień dobry. Zaczynamy odcinek, on będzie troszkę z początku techniczny, co będzie później, nie wiem, ale będzie jakiś wyjazd. Najprawdopodobniej na Kaszuby, nad jezioro, będą poszukiwania i tak dalej. Co mam do zrobienia dzisiaj? Podłączyć grzanie ciepłej wody, podłączyć Webasto, bo jak widzicie, pogoda już się zaczyna robić taka bardziej jesienna. Oprócz tego malowanie wnęk, tych, które są niebieskie. Sio zasłonka do środka. O, jest przeciąg. I muszę nabyć przetwornicę powyżej 800 watów, żeby zasilanie bojlera odbywało się z hotelowego akumulatora, bez używania już tej stacji. Nie chcę tego wozić, bo i po co. Tutaj jest 800 watów przetwornica w tym regulatorze, no także nie daje rady grzać wody i dlatego muszę podłączyć bezpośrednio do akumulatora przetwornicę, ale najpierw trzeba taką kupić. Tu w BMC trzymam te graty. Taki uchwyt kupiłem na Allegro, kosztował 30 albo 45 zł i to jest więcej niż połowa ceny <laughs> takiego uchwytu, który można kupić w Leroy czy tam w innych tych marketach budowlanych. Dobra, okej, zobaczmy, co zostało na ten moment wykonane, aby było troszkę przyjemniej i komfortowo. Włącznik do grzania wody, ten, który pokazywałem w trakcie montowania tego bojlera Truma BE14 w Vito. No i teraz jest tutaj tak, jak być powinno, zamontowany przycisk do włączania wody. I tutaj połączenia elektryczne, które za chwilę zostaną zaizolowane, schowane, ukryte kable. Tutaj połączenia. Te węże zostały wpięte do peksa tutaj w tym miejscu i po prostu, <laughs> jakby to powiedzieć, dotąd idzie woda pchana przez pompę. Z tym wężem leci do bojlera, tam się ogrzewa i tym drugim wężem wraca tutaj w tą stronę i woda ciepła leci z kranu i z słuchawki prysznicowej. I to zostało wykonane już wczoraj. Dzisiaj tylko kosmetyka i chowanie kabli, żeby to jakoś fajnie wszystko wyglądało. No a ten monitorek Samsunga 24-calowy, no gdzieś tutaj zawieszę. A tamten, który w Vito wisi, Vito też zostanie. No bo po co mam go ściągać? Ten jest ok. Mam jeszcze trochę czasu na wykonanie tych wszystkich przeróbek, ale jeszcze dziś wyruszam w drogę. Także zabieram się za robotę i pokażę Wam efekty.
Coraz mocniej wieje. Monitorek wisi. Już sprawdzałem należąc. Jest super. Pod dobrym kątem, po prostu dobrze się ogląda. Jak leżę, to nie muszę nadwyrężać karku ani nic. Po prostu jest idealnie tak jak trzeba. Zresztą jakby nie było, to można sobie wyregulować na tym uchwycie tutaj. Kable, tak, tutaj zrobiłem na trytytki. Później to można jakoś lepiej zrobić. Na razie tak. Soundbar będzie tutaj, bo nie ma tutaj zaczepów w tym monitorze, tak jak w tym, który jest Vito. Ale to nie jest żaden problem. Mogę to po prostu w każdej chwili przenieść gdziekolwiek, bo jest przez USB podłączony do laptopa tylko i wyłącznie. Także jak będę chciał, to może być nawet tam, na drzwiach lub nad głową będzie mocniej waliło. Nie ma jakby tutaj ograniczeń w tym względzie. A vanlife'owanie zaczynamy z takiego ujęcia. Zakładam buciki w przedpokoju i idę gdzie? A jak żeby inaczej, do jeziorka. Tyle, że nie poszukiwać, a zwyczajnie się schłodzić, wykąpać. To jest jeziorko, w którym z Brygadą Kryzys jakoś w lipcu byliśmy i tutaj nie było żadnych efektów, także nawet nie próbuję odpalać detektora. Zwyczajnie tylko ochłoda, bo dzisiaj jest mega upalny dzień. Mietkong stoi w takim miejscu, brak innych sąsiadów. Cała miejscówka zupełnie na wyłączność. Bardzo gorący dzień się dzisiaj zapowiada. Już to się dzieje. Byłem wykąpać się w jeziorku, żeby się schłodzić, no i muszę iść znowu, bo nie da się tego wyrobić inaczej. W samochodzie zrobiła się taka patelnia, że szok. Zaczynamy kolejny dzień, zaczynamy śniadanko i jedziemy nad jezioro, w którym będę mógł poszukiwać. No tak wygląda pozycja w łóżku, tak się tutaj leży. Szeroki kąt, więc to wygląda troszkę, jakby było dużo, dużo więcej miejsca. W efekcie i tak jest ok. A jakby je tak bardziej, cyk, z kopyta. Tu jest cień, tu jest przyjemnie, a tam jest jeziorko. Tutaj z przodu, podobnie jak w Witolcu, chciałbym zamontować ten tak zwany bulbar, czyli te rury takie. One no, spełniają swoją funkcję. Przykładowo jakaś dzika zwierzyna, która wyskoczy gdzieś na drogę, no to nie będzie rozwalony zderzak. No i po prostu no, zaoszczędzimy trochę kasy. Tylko pytanie jest takie, czy da się te rury malować Raptorem. No bo nie chciałbym tutaj, żeby były takie tam srebrne, tylko żeby były czarne albo zielone. Nie, no czarny tak jak zderzak.
No i ta pompa. Pompa wody. Ta to tak hałasuje, że to po prostu jest jakieś nieporozumienie. Ale wiem, że to jest norma. U Odyna tak samo, więc no chyba po prostu te pompy mają taką przypadłość. Tutaj mamy panel od Webasto. To jeszcze wszystko jest niepodłączone. <laughs> Na razie nie ma absolutnie potrzeby, żeby to podłączać. Jest tutaj wszystko zrobione, już przygotowane. Trzeba tylko ten wężyk, który tutaj widzicie, podłączyć do zbiornika na olej napędowy. No i podłączyć przewód zasilający i minusowy do akumulatora. I to wszystko jest tutaj pod tą dechą. Także nie powinno to zająć dużo czasu. Detektor się ładuje. Albo i nie, bo ostatnio też chyba z 2 godziny był podłączony i się okazało, że wcale się nie ładował. Nie wiadomo, z czego to wynika, bo ta dioda zielona migająca sygnalizuje, jakby wszystko było ok. No zobaczymy za chwilę. Żeby się nie okazało, jak przyjadę na kąpielisko, to że nie będę miał naładowanego detektora. A jak będą wyglądały te poszukiwania? Na pewno dzisiaj, z racji tego, że jest sobota, lato, wakacje, ludzi będzie multum na kąpieliskach. Kieruję się więc na te takie bardzo popularne, bardzo uczęszczane, ale z racji tego, że nie będę mógł między ludźmi tam chodzić i nie chciałbym, to będę szukał tych dzikich kąpielisk. To jest właśnie ta sytuacja, kiedy wymusza na mnie właśnie sytuacja, żeby męczyć te miejscówki, na które zazwyczaj nie miałbym ochoty. A to może się z kolei okazać jakimś sukcesem. Mam na to, przynajmniej mam taką nadzieję. Druga rzecz, po drodze trzeba odwiedzić sklep typu Action lub coś tego typu, jakieś Pepco i tak jak sugerowaliście, żeby właśnie w takich sklepach szukać tych pierdółek, które pisałem w poście, jakieś tamte koszyki, inne tego typu rzeczy. I to jest plan podstawowy, a potem właśnie nad jeziorko. Dobra, no to startujemy. W ogóle dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Chciałem nagrać ujęcie z drona, pokazać auto w takiej perspektywie, jak tu gdzieś tymi dróżkami przejeżdżamy, ale nie zabrałem GoPro z Witolca, w związku z tym nie mam karty SD, żeby włożyć do drona, nie mogę wtedy zapisać tego, co by tam dron nagrał w locie. Także muszę pamiętać o tym, żeby jeszcze kupić dzisiaj kartę. Podejrzewam też, że tamta była rozwalona, uszkodzona po tym, jak dostała się tam woda do GoPro. Bo jak widzieliście ostatnie ujęcia z drona, to były takie przeskoki. Koła całe uświnione. Jesteśmy w Bytowie i idę do Media Expert po tą kartę. I do Pepco i Kika. I tu dostanę te wszystkie pierdoły, których szukałem.
Jest lustro i kosztuje 10 zł. Podejrzewam, że takie samo w Leroy kosztowałoby 190. 66 zł. I taki dywanik kupiliśmy tutaj, żeby był, jak się idzie kąpać, bo no woda, wiadomo, nie? Czasem tutaj coś się wydostaje. To będzie wsiąkało w tą gąbkę. Jakieś takie organizery, lusterko. Nie wiem, czy będzie po prostu wyciągane i sobie tak swobodnie stało, lub po prostu gdzieś tutaj wytnę ten element, który się zagina i przykleję gdzieś do ściany może, ale no nie wiem, co zrobię jeszcze. I ściągaczka, żeby sobie można było cyk, cyk czyścić po kąpieli. Dwa koszyki jako organizery. Także widzicie, całkiem sporo gratów za wcale nieduże pieniądze w porównaniu do tego, co za te pieniądze dostałbym w jakichś budowlańcach. Jest jeziorko fajne z prawej strony. Tylko kurde, nie widać zejścia nigdzie. Trzeba z drugiej strony obczaić. No niby to auto z przeznaczeniem, żeby w taki teren wjeżdżać, ale jednak na początku zawsze tak jest, jak człowiek bardziej szanuje, to że trochę szkoda. No i teraz tak od razu podszedłem sprawdzić, czy jakieś szkody te krzaki tutaj nie wyrządziły. No ale raptor. No tu widać ta górna gałąź, ona się przeszorowała i poszła po dachu. Mam nadzieję, że tam nie ma żadnych zadrapań większych. Idziemy zobaczyć miejscówkę, bo jesteśmy nad jeziorem, jakieś Czarna Dąbrówna czy coś, ale trzeba z buta kawałek się przejść. Dość ciekawie wygląda, tylko że tu są cały czas te ośrodki. I tu jest to jezioro lobeliowe. No nie, tutaj tak średnio wygląda. Tak, woda jest naprawdę klarowna, czysta. Podobno ma 32 metry głębokości to jeziorko i do 5,75 jest widzialność do dna. Także bardzo czyste, lobeliowe i chronione prawem. Także no nie wiem, czy tu w ogóle można się bawić w jakieś poszukiwania. Cofnęliśmy się jakiś tam kilometr i jest obok jezioro wiejskie. Ciężko dostrzec na mapach jakieś kąpielisko, jakieś zejście. Jest natomiast znak do wieży widokowej, ale to podobno jest wieża jakaś przeciwpożarowa i nie można tam sobie tak po prostu z marszu wejść, trzeba się umawiać. Dosyć ładne jezioro, ukryte tak w lesie, ale widać, że robi się dość szybko głęboko.
Tam jest takie urwisko wręcz. Jak zwykle jest problem ze znalezieniem miejscówki. I teraz mamy jakieś, ile tam było? 40 minut? No to pewnie coś około 30 paru kilometrów. I godzina zrobi się 15, a ja jeszcze nie zamoczyłem pytek w wodzie. Jak to jest? Ale tak czy siak jest taka godzina, że pewnie pełno ludzi w wodzie, więc tak zbliżamy się do tej godziny, o której będę mógł gdzieś tam do wody się pakować. Ruszamy jeszcze do sklepu i chyba będzie czas robić obiadek. Najpierw romgaz i frapę. Takie urwisko. Ale plaży żadnej nie widać. Jakaś tu miejscówka. Idziemy do jeziora granicznego, tak się nazywa. No więc chyba tutaj gdzieś. Wykrywacz naładowany, idę zobaczyć tylko to miejsce. Szybka weryfikacja, nawet piany nie zabieram. W spodenkach sobie wejdę. Jak będą jakieś fajne sygnały, jakieś fajne rzeczy, to najwyżej wtedy się wrócę po pianę. A tak to już Gosia szuka następnej miejscóweczki na dzień dzisiejszy. Zahaczyć jeszcze o sklep i zobaczymy, co reszta dnia przyniesie. Jak będą jakieś sukcesy, to Wam pokażę je po prostu na takim podsumowaniu, bo nie mam ze sobą GoPro, także nie będę nagrywał z wody. Wróciłem. Jak to ocenić? Zmarnowałem czas, natomiast troszkę się schłodziłem, taki plus. Nie ma czasu do stracenia, szukamy następnego kąpieliska. No, takie frykasy z romgazu. Frapę. Tak, gdzie się go nie postawi, to się tak fajnie komponuje w tło, w otoczenie. I przynajmniej <laughs> przez każde otoczenie jest w stanie przejechać. Gosia czyści kiptacę, bo poprzedni właściciel nie, ale ten wcześniejszy, co go miał najdłużej, 15 lat, to chyba ostro kurzył, bo aż ma te plastiki tutaj potopione. Grubo tu musiało się dziać. Jedziemy obczaić stary wiadukt kolejowy. A z jeziorami bardzo ciężko, nie idzie nic znaleźć sensownego tutaj w okolicy. Idziemy na pizzę, żeby trochę sobie poprawić humory po nieudanych poszukiwaniach, ale to jeszcze nie jest koniec poszukiwań. Jedna rzecz, która mnie tutaj zaczęła troszkę martwić, frapować, to to, że zrobiłem około 300 km i pół zbiornika wychlapał. No i gadałem przed chwilą z poprzednim właścicielem i mówi, że on tak robi 600 km na pełnym zbiorniku, co przy 75 litrach paliwa daje spalanie 12,5 litra na 100 km.
I w sumie uważam, że to wcale nie jest dużo, jeżeli chodzi o ciężar, o gabaryt tego samochodu, o te koła, które też powodują większe spalanie. 12,5, jeszcze jakbym mu zrobił chipa i przy ekojeździe tak zszedł na 11, to będzie git. Stoimy w takim miejscu. Autko sobie stoi, lecz niestety trzeba troszkę je bardziej wypoziomować. Idziemy do kąpieliska. Właśnie ostatni ludzie odjeżdżają z tego miejsca, więc w samotności będę szukał tego, co tutaj zostało zgubione lub nie zostało zgubione. Kilka kapsli, moneta z PRL-u i teraz udało się znaleźć srebrną obrączkę, nawet ładna, ale przebitka za chwilę będzie pewnie na filmie, a ja lecę, nie tracę czasu, szukam dalej.
Jedziemy na żywo. Proszę się pochwalić.
Proszę. Takie już ujęcie <clears throat> siedząc w domku. Oglądamy Buddę. No i co się wydarzyło? Najpierw tutaj Wam zademonstruję urobek. To nie jest urobek dnia dzisiejszego. FIK i jakieś tam 7 zł to jest Władysławowo materiał nagrany GoPro, ale nie będzie w tym filmie. Po prostu Wam tutaj zademonstruję, co wyszło. No i to jest ten dzisiejszy pierścionek, obrączka ze znakami zodiaku. Bardzo ładne i ciężkie. No wiadomo, przydałoby się jeszcze coś żółtego, ale 3 sreberka to też nie jest źle. No i 11 zybli. A co się wydarzyło przed chwilą? Przed chwilą akcja tego typu. Pompa się załączyła i buch! Zaczął coś syczeć. A tam w środku, w szafie jest boiler, który nie wytrzymał. Znaczy boiler wytrzymał. Ten wąż górny to jest od tego takiego kauflandowego prysznica zestawu turystycznego, taki wiecie, za 60 zł. I gorąca woda spowodowała to, <laughs> że on się tak na tyle osłabił, że strzelił. No i woda leciała wszędzie, chlapała. Więc ja go po prostu uciąłem w jednym miejscu, skróciłem i zamontowałem od nowa. Myślę, że tam 2-3 dni wytrzyma, ale generalnie od poniedziałku trzeba będzie kupić węże, które się będą sprawdzały.
W kamperze, jakieś tam plecione, jakieś tam bardziej zbrojone, że tak powiem. No i za chwilę kąpanie i rano do wody. Jutro trzeba będzie bardzo wcześnie wstać, bo niedziela i trzeba będzie uciekać. Także pobudka gdzieś o 5. Teraz szeroki kąt. To jest zakup dzisiejszy z Kika? Chyba z Kika. Nie, to jest ten, Pepco. No i to jest takie gówno za 15 zł. Czy tam z Kika nawet, ale tu jest komar, kurde, widzicie komara? Ja go widzę i no nie trafiłem dziada. Nie przyczepia się. Jedna część się przyczepia, a druga nie chce. I tak o, wichruje. 15 zł po prostu wyrzucone. Jak się znajdzie paragon, to trzeba będzie jechać to oddać, bo no co, 15 zł czy 10 zł, skoro to nawet podstawowej funkcji swojej nie spełnia, to po prostu czuję się oszukany.
Element. Otóż ten element na co dzień pewnie do tego nie służy, ale my chcemy na nim podwiesić samochód tutaj. I nie chcemy go wieszać tam. To przed nami dwoma mędrcami może robić te...
Mieszkanie w tym kamperze to jest cały czas nauka i próbowanie różnych rozwiązań, tak żeby jak najbardziej ergonomicznie dopasować to pod siebie. No i ja generalnie uważam, że ta szafka jest zdecydowanie za szeroka. Moim zdaniem, tak jak jest tutaj zlew, to powiedzmy 5 cm od krawędzi zlewu powinna się kończyć szafka. Ona jest za szeroka. Nie jestem w stanie, nie wiem co musiał tam trzymać w tej szafie, żeby ją wypełnić. Chyba worki z kartoflami i jakieś materace, no nie wiem co jeszcze więcej. Faktycznie no jest łatwiej się tam dostać, cokolwiek robić, ale to zabiera miejsce, bez sensu zresztą. Gdyby była tej szerokości, to byłoby optymalnie. O, słyszeliście, pompa się załączyła, ale tym razem bez szkód.
Piątych lat beztroski czas powróci dziś ten ostatni raz.
I to już nowy dzionek. Godzina 7 z hakiem. Miało być wcześniej, ale się nie udało. Ale ludzi jeszcze żadnych tutaj nie ma, więc ja w tym czasie idę eksplorować kąpielisko. Wpadło wczoraj to srebro, więc jest szansa, że uda się jeszcze coś znaleźć ciekawego, bo to dzisiaj jedno, jedyne kąpielisko. Na tym placu dużo miejsca było, żeby się ustawić, a niekoniecznie tak blisko śmietnika i toalety. No ale tu wszędzie takie spadki, że było nierówno. No i to takie jedyne miejsce, gdzie w miarę poziom udało się złapać. Gdzieś tu jest. Pani zobaczy. Proszę.
No nie nagrywaj teraz. No już po poszukiwaniach. To, co znalazłem, to wszystko tutaj leży. I idę się tylko opłukać, albo lepiej wskoczę sobie do wody. Dobra, po poszukiwaniach teraz suszenie piany, torby i robimy szybkie podsumowanko, bo tam wczoraj już coś pokazywałem, co było, a doszedł łańcuszek, ten ładny tutaj srebrny, nie jest jakiś tutaj stary, żadnego większego nalotu nie ma. Kolczyk ten to też dzisiejsza zdobycz, chyba srebro. No a tak ogólnie trochę tego srebra jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Na sam koniec z piachu jeszcze taki samochodzik. No to jest ta fajka jeszcze z Władka. 2 złote jagody wpadły. I tutaj 11 zł w bilonie. A właśnie, trzeba jeszcze drondla sprawdzić, czy wszystko działa. Po tym ostatnim dziwnym jego zachowaniu, po tych takich nieczystych ujęciach. Jest naładowany. I trzeba wystartować właśnie. To jest dobry motyw, żeby teraz nagrać, jak auto sobie jedzie, takie ujęcie. Wróciliśmy z wojaży. Weekendzik można powiedzieć, że zakończony, bo to jest niedziela. No, tak się odgrażali, że mają być upały, że ma być tak mega gorąco, a tymczasem cały dzień dzisiaj praktycznie lało. Natomiast udało się wejść do jeziora z samego rańca. Co znalazłem, to widzieliście. Także ja uważam, że wykorzystałem ten czas, co miałem. Chyba nie wspominałem. To jest lampka kupiona po prostu w Biedronce za 49,99. I tutaj, jeżeli chodzi o takiego kamperka, to naprawdę się przydaje, bo można ją pyk, ładnie złożyć, miejsca za dużo nie zajmuje. I oprócz tego, że ma tutaj te zmienne barwy, o na przykład ja uwielbiam tą ciepłą taką, to można jeszcze odpalić to podświetlenie kolorowe takie i tam wieczorami też robi klimat, nie? Tutaj można zmieniać te kolory.
O, zielony kolor nadziei i jest tak przez to przyjemniej. W kolor zresztą tego obusidła, który będzie nosił przydomek Mietkong. Także przesiadka w Vito, montowanie filmu i jeszcze, bo dzisiaj jest niedziela handlowa, także na pewne zakupy trzeba wyskoczyć. I co, wszystko tutaj jest jak należy? No nie, no lampę trzeba wyłączyć przed pójściem. Tutaj jest podłączone. Nie, to jest kabel tylko jakiś taki. Cyk. I gra gitara. No, taki termometr mam od Gosi, bo gdzieś w domu znalazła. Natomiast, kurde, nie chce mi się tego kabla nigdzie przepuszczać z tym czujnikiem od temperatury, bo to trzeba jakoś ładnie pochować, żeby nie było widać i wyprowadzić gdzieś na zewnątrz. Także chwilę czasu potrzeba, żeby to ogarnąć. Oho, i to jest ta piękna pogoda. Na dole Vito. Jutro czeka mnie już wstępne ogarnianie pod sprzedaż. Będzie próg wymieniony tak czy siak. Zanim pójdzie do nowego właściciela, to postaram się tam od spodu go zrobić na tip-top. Do roboty jutro już niestety po urlopiku pojadę BM-ką, a Mietkong stoi gdzieś za tym budynkiem. Tam jest taki duży parking w Redzie, naprzeciwko akwaparku. I tam sobie go postawiłem, ale nie widać go. Akurat budynek zasłania. No tak, urlop się skończył, natomiast wakacje jeszcze nie. Ja jeszcze będę kminił, jeszcze będę robił letnie, wyjazdowe odcinki. Oczywiście teraz, jak jest już taki kamper, to chcę się cały czas gdzieś jeździć. No i te wypady w każdym możliwym czasie będą występowały. Na pewno co weekend od razu pakowanie meneli i no jazda gdzieś. A jeżeli chodzi o ten odcinek, no to to jest koniec. Mimo wszystko, że on taki dość chaotyczny, może nie było jakichś spektakularnych rzeczy, no to mam nadzieję, że się Wam podobało. A jeżeli tak jest, no to łapa w górę, żeby film się gdzieś tam pozycjonował. I poza tym piszcie komentarze, jeżeli chcecie się odnieść do czegoś, co zauważyliście w tym filmie. No i oczywiście subskrypcja kanału, żebyście byli na bieżąco. Bye!